Sobota, Męczeństwo świętego Jana Chrzciciela. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza Pan Bóg zwraca się do Jeremiasza, proroka, powołując go i mówi do niego: nie bój się wrogów, nie bój się ludzi, do których pójdziesz, nie lękaj się ich, żebym cię nie napełnił lękiem przed nimi. Bardzo dziwna konstrukcja, bo pokazująca, że jeśli ty się zaczniesz bać, to ja dopełnię jeszcze tego strachu. Jeżeli ty się będziesz lękał, to ja, to ja ci nie pomogę i cię to, i cię to po prostu wykończy. Nie bój się. Nie bój się po prostu. Dlaczego się masz nie bać? Dlatego, że jak będziesz walczył, zawsze będę z tobą. Gdy jestem z tobą, mówi Pan, by cię ochraniać. Będą walczyć przeciw tobie, ale nie zdołają cię zwyciężyć. Pan Bóg nie obiecuje nam, że my w życiu nie będziemy walczyć. Nie obiecuje nam, że będziemy mieć tylko ludzi, którzy będą po naszej stronie. Ale Pan Bóg obiecuje to, że będzie nas chronił. Będzie nas chronił i nie zdołają nas zwyciężyć. To jest najważniejsze, że, że obecność Boga przy twojej, przy boku Twoim daje Ci tą gwarancję, że chociażbyś chodził ciemną doliną, zła się nie ulękniesz, że nie masz się czego bać, jak powie psalmista, dziesięciu tysięcy wrogów, bo Bóg jest po Twojej stronie, który jest nieskończoną liczbą, który jest nieskończonością. A więc yy, nie mam co myśleć o życiu, że będzie łatwe, ale mając tę pewność, że Bóg mnie nigdy nie opuści, nie mam się też co lękać. Nie mam się co też lękać, dlatego tak szalenie ważna jest wiara. Dlatego tak szalenie ważne jest, żebyśmy ciągle pogłębiali wiarę w to, że Bóg jest przy nas, że Bóg jest blisko nas. Dlatego, że nam wtedy będzie łatwiej, kiedy, kiedy będą ludzie, z którymi będzie nam, będzie nam ciężko. Psalmista zaczyna od słów: w Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wstyd wynika z porażki. Wstyd wynika z tego, że człowiekowi się coś nie udaje. Wstyd wynika z tego, że, że inni publicznie jakoś nas degradują. I ten wstyd może być chwilowy. Może się wydawać w pewnym sensie, że jesteś, jest Jezus obnażony z szat, wyśmiewany przez, przez żołnierzy. On może być takie doświadczenie w pewnym sensie wstydu, natomiast on nie będzie trwał na wieki. Niech nie doznam, nie chcę na wieki doznać. Są momenty, w których się wstydzę, są momenty, w których się boję, są momenty, w których jestem poniżany przez innych, ale nie chcę, żeby było to na zawsze, dlatego uciekam się do Ciebie, bo wierzę gorąco, że kto do Boga ucieka, to wstydu nie zazna na wieki. Śpiewamy też w Te Deum: Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. To jest piękne, że można się wstydzić swoich grzechów, Ale nie można się wstydzić tego, że, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Są, to zawsze były takie czasy, że ludzie się chwalili grzechami, że ludzie nie mieli skrupułów, żeby popełniać grzechów. Wstydzić się trzeba rzeczy złych. Natomiast nie ma się czego wstydzić, nie ma, nie mamy się co wstydzić tego, że wierzymy w Jezusa, że wierzymy w Boga, że wierzymy w Jego miłosierdzie, że rozważamy Słowo Boże i staramy się według tego żyć. Nie ma się co tego wstydzić. To nie jest wstyd. To jest powód do, powód, powód do ucieczki, powód do dumy, że nasza ucieczka właśnie jest w Bogu, że my szukamy schronienia i oparcia w tym, który jest najpewniejszym schronieniem i najpewniejszym oparciem. Jeśli chodzi o Ewangelię, no skoro mamy męczeństwo świętego Jana Chrzciciela, to opis jest, w jaki sposób on umarł. I, i wiemy doskonale, że gdyby nie mówił Herodowi publicznie, że nie wolno, że nie może mieć żony swojego brata, gdyby nie mówił o tym, że jest cudzołożnikiem, to pewno by Herod go nie złapał, ani go nie schwytał, ani nie uwięził, dlatego że Jan był bardzo ważną postacią. Cała Judea i Jerozolima przychodziły do niego, żeby słuchać jego słów, a przecież nie, nie, nie dokonywał żadnych cudów. W przeciwieństwie do Jezusa on tylko gadał, tylko mówił. Miał taki niesamowity charyzmat, że po prostu ludzie przychodzili tylko dla jego słowa. Nie tylko przychodzili, ale nawet nawracali się, przyjmując chrzest nawrócenia, zanurzając się w Jordanie. Jan Chrzciciel pokazuje przez tą swoją męcz-, męczeństwo, pokazuje nam, że prawdę możesz tylko wtedy głosić, jeżeli jesteś gotowy na poniesienie konsekwencji. Jeżeli nie jesteś gotowy na poniesienie konsekwencji prawdy, może lepiej nie głoś. Bo nieraz jest tak, że my byśmy chcieli głosić prawdę, ale się boimy. Są anonimy, udajemy, że to nie jest tak, piszemy jakieś takie dziwne może listy. Nie, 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 nie. Są ludzie, którzy mają powołanie do głoszenia prawdy. Są ludzie, którzy mają odwagę do powołania, do głoszenia prawdy, niech oni po prostu głoszą. A jeśli ktoś się boi, niech lepiej się nie odzywa. To jest tak jak z wojną. Jak się boisz iść na wojnę, to lepiej nie walcz, bo z ciebie żołnierz żaden nie będzie. Zostaw to po prostu zawodowym żołnierzom. Jest takie powiedzenie świetne, że, że, ja, że, jak, yy, że lepiej nie myśl, nie? Jak żeś pomyślał, to lepiej tego nie mów. Jak żeś powiedział, to lepiej tego nie pisz. Jak żeś to napisał, to lepiej tego nie podpisuj. No jak żeś podpisał, to się, to się nie dziw. To się nie dziw. Warto uwierzyć w prawdę, ale warto też prosić Pana Boga o takie dobre rozeznanie, czy ja jestem gotowy cierpieć za prawdę. Jeśli nie jestem gotowy cierpieć za prawdę, kto wie, może lepiej, żebym jej jeszcze nie głosił. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.